Witam Was i na Wasze zdrowie. Kolejny temat. On lepiej startuje na introdukcję, bo kiedy ja to mówię, chyba za rok nie jestem gotowy.
<laughs> Witam Was, tak jest, dzisiaj kolejny filmik, a mianowicie odpowiadamy troszeczkę na Wasze pytania, ponieważ no, parę osób po prostu się niepokoi e, tym wszystkim, co się wokół dzieje i po prostu pytacie nas o różne rzeczy, takie jak na przykład, czy się boimy, czy mamy jakiś strach, e, czy będziemy stąd zaraz uciekać i tak dalej, i tak dalej.
Słuchajcie, jestem Holenderka, ale ja nie jestem taki jak od Dom Królestwo w Holandii, kiedy było tam start drugie <clears throat> światowa i ten ludzie uciekają. Nie. Ja zostaję tu, bo ja czuję tu w domu.
Tak jest, no, no jest to zrozumiałe. Część osób rzeczywiście może się tym wszystkim stresować. No nie jest to przepiękna sytuacja, nie można tutaj tego za bardzo kolorowo malować, ponieważ no jest jak jest. E, jednak e, co chciałem podkreślić? Co chciałem podkreślić? To jest ważne, co chciałem podkreślić. Ten, kto ogląda ten kanał od samego początku, dostał od nas, myślę, że dziewięćdziesiąt pięć procent najważniejszych informacji, które są mu potrzebne na ten czas, który się wszystko teraz dzieje. Dobrze wiecie, że ja nie mogę wszystkiego zawsze tutaj powiedzieć, ponieważ to się nie da wszystkiego tutaj powiedzieć, nie da się tego przeskoczyć. Jednak parę razy mówiłem wam, czas nagli, ja nie mam czasu, ja muszę wam po prostu więcej filmów wrzucać i przyspieszać tempo, bo zostało mało czasu. Wtedy parę osób mnie pytało, ale czemu zostało mało czasu? Jak to? Co, co się będzie działo? Czemu zostało mało czasu? No właśnie. <laughs>
I jest ten start, który było plus minus, kiedy żyjemy tu, na nasz dom, Plus minus dwa albo trzy lata. Czy to pamiętasz?
Tak, już wtedy miała pewną taką wizję, nie będę mówić jaką. Jednak e, cała sytuacja była taka, no, że postanowiła tutaj ostrzec jedną taką osobę, która, no można powiedzieć, miała dość duży wpływ na całą ludność i tak dalej. No i była tam najpierw raz, ale nie zastała tej osoby w domu. Później pojechała tam jeszcze drugi raz, za tydzień jakoś to było. Ale nic z tego po prostu nie wyszło, ponieważ no, ta osoba to tak stwierdziła troszeczkę, no, że ta pani po prostu tutaj odleciała i tam przynosi jakieś dziwne informacje. No cóż, <laughs> my po prostu zaczęliśmy robić swoją misję jak gdyby w inną stronę i po prostu zaczęliśmy się dzielić tym wszystkim w różnych filmach. Po prostu przygotowywać ludzi na różne sytuacje. Stąd też powstały te wszystkiego rodzaju szkolenia, które macie w opisie do pobrania.
Jak przetrwać?
Tak, i również wszystkie zioła na każdy sezon. Powstała cała playlista, gdzie specjalnie co miesiąc robiłem wam filmy, jakie zioła można jeść prosto z natury. Jest taka cała playlista tutaj. Rośliny jadalne, które nic nie kosztują. W ostatnim czasie nawet jeszcze wam zrobiłem przecież tą książeczkę na ciężkie czasy. Ta mnie naprawdę wtedy, no, mm, jakby to powiedzieć, no po prostu ze mnie to spłynęło, ponieważ napisałem ją w rekordowym tempie. E, praktycznie nie było ze mną nawet i kontaktu. Byłem po prostu, jak przysiadłem, tak już się nie miałem oderwać. I po prostu same to szło. Nie szukałem, nie grzebałem, nie wiadomo gdzie, żeby te informacje znaleźć, tylko one po prostu o tak spłynęły. Po prostu musiałem to wykonać. I to mnie gnębiło i nie dało mi spokoju, aż to dopiero zrobiłem. Jak to zrobiłem, to wtedy był spokój. Wtedy ten głos cały ucichł. Nie, nie odbiło mi. <laughs> Nie mam schizofrenii ani nic. Tylko po prostu no, to musiało wyjść i ujrzeć światło dzienne. To było ważne w tym momencie. Ponieważ ja wiem, kiedy pewne rzeczy do mnie przychodzą, że muszę coś przekazać, ponieważ to mnie po prostu gnębi. To mnie dosłownie gnębi. Jak tego nie powiem, to mnie będzie gnębić non stop. I będzie mi to cały czas głowę zawracać i zawracać i zawracać, aż to po prostu zrobię i wtedy jest cisza, spokój. Zadanie wykonane, jak to się mówi. Także po prostu no, pewne rzeczy przekazywaliśmy wam już dużo, dużo, dużo wcześniej. Również kolejna rzecz. Cukry powodują u ludzi strach.
Tak, powodują u ludzi strach. Też i cała żywność przetworzona jest specjalnie tak zrobiona, żeby można było ludźmi też i troszeczkę sterować z tym wszystkim. Później wystarczy troszeczkę gdzieś tam coś poopowiadać i ludzie zaczynają się nakręcać. No i po prostu to już później zatacza same koło. Były takie filmy u nas, u niej był jeden, zapomniałem jak się nazywał.
Um,
<laughs>
jesteś, czy jesteś
A, czy jesteś uzależniony od cukru? U mnie był taki dwadzieścia osiem symptomów od cukru i niebezpieczny cukier jeszcze takie coś było, to było tak, taki do, do szkoły wtedy robiliśmy, tam było polski, angielski tłumaczone od razu.
e, plus e, to było projekt szkolny. Tak. I to było bardzo fajnie, bo to było pani Katarzyna od, tak, ten miejsce.
Tak, no my się po prostu tutaj nie stresujemy, ponieważ nie wiem, no na mnie takie rzeczy po prostu nie działają stresowo. Może to być właśnie związane z tym, że my po prostu nie spożywamy tych wszystkich rzeczy, e, które mają silny wpływ na psychikę, ponieważ jak wiadomo, cukry powodują też i depresję. Ja przechodziłem kiedyś jeszcze przez nerwicę, to też mogę coś powiedzieć, ponieważ jak ja wtedy zjadłem kawałek czekolady, to nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Ponieważ po tej czekoladzie, no po prostu mało bym był odleciał. Wszystkie zmysły dosłownie szalały, ponieważ tego było za dużo, tego cukru. I to było dla mnie naprawdę mocno odczuwalne. Dla normalnej osoby, która to codziennie je, ona tego nie odczuje. Ale jeżeli ja teraz nie jadłem tego już prawie rok wtedy, w tym czasie, i później to zjadłem, to była totalna porażka potem. <laughs> Dosłownie chodziłem, jakby mnie prąd potelepotał. Ze wszystkich stron. Dlatego ja tego bardzo unikam. Nie stosuję tego. Jestem teraz głównie na diecie keto, ona jest na karniworze dalej. Ja jestem keto teraz takie roślinne, z jeden raz w tygodniu z mięsem. Zostawiłem sobie wołowinę raz w tygodniu, jest ok. Ale przewaga jest u mnie roślinnego keto i na tym się bardzo dobrze czuję. Co tu więcej mówić? No nie wiem, no. No latają tutaj nad nami, no latają i chyba to jest jedyna rzecz, która jest uciążliwa. Za dnia to jeszcze palicho, ale najgorzej w nocy. E, ponieważ jak się chcesz iść położyć spać i ci tu coś szumi nad głową, <laughs> gdzie tego nigdy nie było. Ja specjalnie nie chciałem mieszkać koło lotniska, wygląda na to, jakbym teraz rzeczywiście mieszkał koło lotniska, e, ponieważ no naprawdę, no dość często, dość często tutaj fruwają. I że jeszcze się tam Unia Europejska do tego nie przykleiła, że zanieczyszczają powietrze, przecież ile tam dwutlenku węgla, ho, ho, ho. <laughs>
Czy ty pamiętasz, kiedy żyjesz jeszcze razem ja w strych raz, na domu mojej matka? Zbierajmy samochód, to był ten czarny jeep, musimy będę w Volkel.
No, byliśmy tam raz, wiem już, co chcesz powiedzieć, no.
I co fruwa tam do góry, nasz głowa i ja było bardzo spokojnie, a ty miałeś całe inne reakcje.
No, ja się, ja się, ja się schowałem, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Przyleciał taki myśliwiec wtedy właśnie bardzo nisko nad nami tam w Holandii.
Mhm.
A ona wiedziała, że to takie latają, ja nie wiedziałem, jeszcze wcześniej nie miałem styczności, ale naprawdę jak zaszumiało, to ja się aż schylił, mówię, co to leciało. <laughs>
E, dla mnie, jako Holenderka, e, ja wiem, e, tam są cały czas numer czternaście, numer szesnaście, które latają też na Veluwe, też na Waddeneilanden. I oni też cały czas robią takie testy i też tam, gdzie żyje bardzo dużo ludzi. Dla mnie to jest normalnie.
No tam w Holandii chyba nie ma miejsc, gdzie by ludzie nie żyli, bo tam chyba wszystko jest zabudowane już.
Wow.
<laughs>
<laughs> Tak.
To, to jest ciężki temat, żeby znaleźć jakąś pustą przestrzeń. No nic, moi drodzy, po prostu co? No nie nakręcamy się, żyjemy tak jak zawsze z dnia na dzień, wykonujemy swoją pracę. I tyle po prostu, no.
Um,
Pamiętajcie, dusza jest nieśmiertelna, no duszy się nie da zabić. Nawet jak się nas tutaj zabije, no to i tak dusza żyje dalej, no. Więc e, tyle razy już e, tutaj przychodziliśmy, że naprawdę ten jeden raz w tą, czy jeden raz w tamtą mi naprawdę dużej różnicy nie zrobi. <laughs> No takie jest moje zdanie, może się ktoś po prostu z tym nie zgadzać. Ja nie jestem przywiązany po prostu jakoś bardzo silnie do tego bytu, do tego ciała, w którym teraz tutaj bytuję, ponieważ to jest tylko pojazd na ten moment. Większość moich zadań, które miałem już przekazać, przekazałem. Zostało oczywiście jeszcze dużo do przekazania, bardzo dużo, ale te takie najważniejsze rzeczy już po prostu poszły, które miałem wykonać. I to jest po prostu to, co miałem zrobić. W większości już zrobiłem. O, tak to mogę powiedzieć. Ale jeszcze zostało, także jeszcze troszeczkę będę was dręczyć następnymi filmami, także jeszcze, jeszcze, to jeszcze nie kończymy, jeszcze nie kończymy.
nie, bo e, mam obydwie.
To się dopiero roz, to się dopiero rozkręca jeszcze wszystko. <laughs>
Tak. E, bo ja, ja już startowałam nowy test na najtańsze karniwory jedzenia.
I teraz a, jeden miesiąc, a nie, plus jeden dzień, ale e, luty ma tylko dwadzieścia osiem dni w tym rok.
<laughs> No taki skrócony luty, no.
Tak. Ale czy ty pamiętasz również, kiedy ma, miałem jeszcze nasze konie i tam z tyłu byłem na inne pole od innych osób i mój matka była tu u nas, co się stało?
Aha. No, coś, ta, coś tam widziała fajnego na górce. Nie będę mówić co. W każdym razie też tam widziała. To można powiedzieć, ona ma też takie swoje przekazy, e, które też wcześniej coś tam gdzieś tam widzi. Już czego jeszcze teraz w danym momencie nie ma. Ale to ma troszeczkę związek z nakładaniem się różnych demencji i... Znaczy nie demencji, że ktoś tam zapomina czegoś, tylko he, czasoprzestrzeni, tak to może nazwę,
Ja widzę rzeczy, które inni ludzie nie widzą. I,
które się po prostu mogą pojawić kiedyś w przyszłości. Niekoniecznie muszą, ale prawdopodobieństwo jest duże, że się kiedyś pojawią. No cóż, każdy z nas ma swoje inne e, dary.
i kiedy byłem na ten pole tam, te mama, ja byłam tam i tam był ten pan na traktor i jeszcze dwa inne panów, którzy żyją w naszej okolicy.
Mm.
I nikogo o ten inne ludzie
Tego nie widział, co tam było.
widział, co ja widziałam.
No bo tego tam praktycznie nie było. To się po prostu nałożyło jak gdyby z innej czasoprzestrzeni, tak to można nazwać.
Mm.
To jest właśnie teoria, teoria, która mówi, że mamy różne linie czasu, które idą. I one się czasami mogą nałożyć na siebie, ale tutaj trzeba mieć po prostu pewien dar, żeby pewne rzeczy zobaczyć, które mają miejsce. Mają to niektóre osoby taki dar i po prostu jeszcze jest ważne, żeby dobrze dbać o swoje ciało, czyli dobrze się odżywiać, żeby to po prostu wszystko funkcjonowało, ponieważ jeżeli nasz organizm jest zaśmiecony byle czym, to to nie będzie działać. To to nie będzie działać i koniec, bo, bo nie będzie po prostu. No to tak jakbyśmy nalali złego paliwa do auta i też nie pojedzie.
Ale również, bo też e, przeczytałam jeden komentarz, e, dat wat je denkt, dat wat je <clears throat> gelooft, dat gebeurt ook. Proszę tłumacz to najpierw.
Ktoś jeszcze napisał, no to co myślisz, to się po prostu dzieje.
Ale tu ja mam moje doświadczenie. Byłem siedem razy to, urodziłem tylko dwa, ale ja nigdy nie chciałem mieć więcej. Tam pierwszego, który urodziłem, to było dla mnie starcze, bo to było ogromny ból. Ja nigdy nie chciał więcej o ten.
I tak dalej, i tak dalej. Aż do moment ja, ten starszy miał trzynaście miesięcy i od ten moment słyszałam, jestem sześć tygodni w ciąży.
Kinder Überraschung.
Tak. Kinderüberraschung.
<laughs>
No to było naprawdę. I ja mówię wam, kiedy miałam, ono było dwadzieścia tygodni na mój brzuch i ja mówię wam, coś nie jest tak w środkowe z dziecka.
No tak.
Mm.
Ale nikt nie uwierzył, no jak zawsze. <laughs>
Nikogo. Ja.
Żaden lekarz, żadne badanie, nic, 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 wszystko, wszystko było ok, niby ten tego, a później się okazało coś innego, ale to już ta historię opisali, zrobiliśmy wam w innym filmie e, całkowitą, także nie będziemy jeszcze raz kopiować i nie będziemy przedłużać.
Ale mój matka. Tak. Mm. Tak. Nie. Ale mi, mij ging het erom dat mensen wel degelijk dingen aan kunnen voelen zonder een bewijs te hebben daarvoor.
Także, no, że po prostu niektórzy ludzie no, potrafią rzeczy wyczuć, nie mając żadnego dowodu na to, że takie coś będzie miało miejsce. No i właśnie coś takiego tutaj też miało miejsce. Także
Wszystko, co musiał będę, to jest.
tak.
I też było, na czasem e, było taki tytuł albo takie rzeczy mówione, czy ty jesteś naprawdę gotowany, czy gotowa na to.
Got, czy jesteś gotowy? No, czy jesteś naprawdę gotowy? No mówię, kto oglądał kanał od początku, przejrzał wszystko, ten wie, ten jest w miarę dobrze przygotowany, co oczywiście jeszcze coś z tymi informacjami zrobił, bo to jest inna bajka, coś oglądać i coś z tym zrobić, a coś po prostu oglądać i nic z tym nie zrobić.
A?
To jest, to jest jeszcze takie coś w sobie, no cóż.
<laughs> No.
<laughs> Myślę, że dobrze wiecie co i jak, co było. Kto jeszcze nie wie, ten jeszcze ma trochę czasu, także jeszcze możecie śmiało pobrać sobie z opisu filmu. Tam są nasze różne dzieła, które wykonaliśmy. Polecam szczególnie szkolenie jak przetrwać, czy książkę na ciężkie czasy. Myślę, że to dużo pomoże. Koniecznie playlista rośliny jadalne. Szkolenia jeszcze o różnych ziołach na różne dolegliwości na każdą porę roku, które można sobie znaleźć. To też jest w opisie. Macie jeszcze nasze książki tam, nie wiem ile, raz, dwa, trzy, trzy i jedna o karniworze. To możecie sobie wszystko z opisu pobrać.
Pięć książki pisałem.
No, pięć, bo jedna jest na ciężkie czasy.
Tak.
Także możecie jeszcze nadgonić różne rzeczy. No i tyle, no. My czujemy po prostu się spokojnie tutaj.
No i tyle. Żyjemy jak z dnia na dzień. Jedyne co, to mi huczy nad głową. No i tyle, no. <laughs>
I ja pamiętam też e, w Holandia, bo e, ja bardzo dużo ludzi tutaj też od mój wiek, e, oni wiedzą doskonale, co rodzice, babcia i dziadek mówił. Co się stało?
Kiedyś tam, no.
Mm, drugie. Tak? Ja też wiem, było kotów na dom, die de mensen verraden hebben.
Które ludzi potrafiły nawet zdradzić i tak dalej, no.
Również było dzieci, które mówią tam, tam i tam.
<laughs>
I był też jeden filmik robiony specjalnie na rodziny, które mają dzieci. Schowaj.
Tak, zabawa w ciszy. Nie wiem, czy to nie było nawet w szkoleniu którymś, już teraz nie pamiętam, gdzieśmy to wsadzili. Czy to było w filmie, czy w jakimś szkoleniu, bo tych filmów naprawdę już jest sporo.
Tak. Ale, ale kiedy ja widzę jeszcze dzisiaj w czasach w sklepie,
<laughs> No to jest cukier, no to cukier robi po prostu. No i później no.
to, to znaczy, to jest błąd. O cukier, ale
Ale zaraz, zaraz już, zaraz już tego cukru też w sklepie nie będzie, zresztą już nie było.
nie, bo
<laughs> Już wykupiony cały.
mm, bo um, ten, hoe heet dat? De planken waar het eten op staat.
No, puste półki, no. W niektórych sklepach już sami widzieliśmy na własne oczy, także no.
Aha.
Dobra, moi drodzy, nie przeciągamy dalej.
Tak jest. Nie. Idziemy.
Sytuacja jest po prostu jaka jest. Ale pamiętajcie, że tym razem dzieje się to koło nas. Ale takie rzeczy miały już miejsce wiele, wiele razy w innych krajach przecież i to wcale nie tak dawno temu. Tylko że wtedy my czujemy się, jesteśmy daleko, to tam, a nic nam to nie przeszkadza.
Aha.
A te, że tym razem jest bliżej nas, no to nagle ludzie zaczęli to widzieć. Ale te sytuacje mają miejsce na co dzień.
Na, na przykład India, Sri Lanka, Tamils, Arabië, Kuwait, Marokko, Egypte, Nigeria, Etiopie.
Wszędzie. No cóż. Tego można by wymieniać w nieskończoność.
Cały czas. Cały czas jest.
Dlatego no, to nie jest jakaś nowość. Po prostu to, to, to non-stop jest.
Nie.
Jedyna różnica jest taka, że parę setek lat do tyłu ten, kto takie rzeczy zaczynał, ten stał pierwszy na froncie. A nie, siedz, a nie siedział w domu i, i dzwonił gdzieś tam tylko telefonami, tylko jak sprowokował, to stał pierwszy, a nie puszczał ludzi jako
Król. Stewu. Mhm.
Tak, bo ten ludzie, którzy są teraz, którzy zbierają telefon i, i zadzwon, zrób to, to i to, dat zijn vieze, vuile, gore lafaards. Proszę tłumacz to.
No to są po prostu takie, takie nieprzyjemne osoby, inaczej tego nie przetłumaczę, bo się nie da. <laughs>
Ten ludzie, którzy znają holenderski język, oni wiedzą doskonale, co ja mówię.
Dobra, uciekamy. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu, co wy robicie na tę informację, która już była mówiona, to leży w środkowe, w wasze ucho i na wasze mózg i talerz. Pa!